A co by było, gdybym ci powiedział, że nic, co robisz, nie ma znaczenia? Że wszechświat, ta ogromna i cicha przestrzeń, nie zwraca uwagi na ciebie, ani na mnie, ani na nikogo? A co jeśli w głębi serca wszystko, co próbowałeś zbudować, by nadać sens życiu, było tylko próbą? Ta myśl może wydawać się dusząca, ale jest prawdziwa. Żyjemy w czasach, w których wiele osób, mimo że otacza je technologia, komfort i obietnice szczęścia, odczuwa pustkę, której nic nie wydaje się wypełniać. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Uczucie zagubienia, braku podręcznika, braku wyraźnego dlaczego? Albert Camus, jeden z najbardziej prowokujących filozofów dwudziestego wieku, spojrzał temu pustce prosto w oczy. Zamiast uciekać przed nią, postanowił się z nią zmierzyć i zaprosił nas, byśmy zrobili to samo. W tym filmie pójdziemy śladami Camusa. Zgłębimy to, co nazwał absurdem. Starcie między ludzką tęsknotą za sensem a ciszą wszechświata. Ale to, co znajdziemy, może cię zaskoczyć. Bo ostatecznie życie może rzeczywiście nie mieć sensu, ale to może być dokładnie to, co cię wyzwala. Wyobraź sobie, że krzyczysz z wierzchołka góry. Całą siłą swoich płuc pytasz, dlaczego? A wszystko, co otrzymujesz z powrotem, to echo twojego własnego głosu. Brak odpowiedzi, brak wyjaśnienia. Tylko sucha cisza świata. To jest istota tego, co Albert Camus nazywa absurdem. Absurdu nie należy utożsamiać z uczuciem smutku ani z psychologicznym załamaniem. To brutalne, ale jasne stwierdzenie. My, ludzie, desperacko pragniemy znaleźć wyższy sens. Cel, który uzasadni nasz ból, nasze radości, nasze wysiłki. Ale świat nie odpowiada. On po prostu istnieje. Camus definiuje absurd jako zderzenie między tą ludzką tęsknotą za sensem, a zimną obojętnością wszechświata. My pytamy, ale nie ma nikogo, kto by odpowiedział. Chcemy, by życie znaczyło coś, a ono po prostu jest. To może wydawać się przygnębiające, ale dla Camusa to tylko początek. Absurdu nie należy postrzegać jako błędu w istnieniu. To nieunikniony rezultat naszej obudzonej świadomości. Im więcej myślimy, tym bardziej zauważamy. Życie nie oferuje jednoznacznych odpowiedzi. I właśnie tam zaczyna się coś nowego. Bo absurd, wbrew powszechnemu przekonaniu, nie jest końcem drogi. To moment, w którym droga ujawnia się jako nasza. To jak otwarcie oczu w ciemności i zrozumienie, że nie ma mapy czekającej na ciebie, ale właśnie dlatego jesteś wolny, by wytyczyć własną ścieżkę. I to jest zmiana perspektywy, którą proponuje Camus. Nie chodzi o to, by uciekać przed absurdem. Chodzi o to, by go zaakceptować, żyć z nim. A może, kto wie, uczynić go fundamentem wolności.
Pomyśl o swojej rutynie. Budzenie się, praca, rozwiązywanie problemów, mierzenie się z frustracjami, powrót do domu zmęczonym, sen i powtarzanie tego samego dnia po dniu. Czasami wydaje się, że jesteśmy uwięzieni w niekończącej się pętli. A co jeśli nic z tego nie ma? Dlaczego? Jaki sens jest w kontynuowaniu? Albert Camus znalazł obraz tego absurdu w starożytnym micie, historii Sisyfa. W mitologii greckiej Sisyf został ukarany przez bogów za to, że musiał pchać ogromny kamień na szczyt góry. Ale za każdym razem, gdy prawie osiągał szczyt, kamień staczał się na dół i musiał zaczynać od nowa, przez całą wieczność. Camus spojrzał na tę historię i zaproponował zaskakującą myśl. Trzeba wyobrazić sobie Sisyfa szczęśliwego. Jak ktoś skazany na powtarzanie bezsensownego zadania mógłby być szczęśliwy? Odpowiedź tkwi w postawie. Sisyf wie o swoim losie, nie łudzi się. Rozumie, że nie będzie nagrody ani chwalebnego zakończenia, a mimo to wybiera, by kontynuować. Akt pchania kamienia dzień po dniu należy do niego. To jedyna rzecz, którą bogowie nie mogli mu odebrać, jego świadomość i decyzja o wytrwaniu. Sisyf, według Camusa, buntuje się. Nie przeciw bogom, ale przeciw rozpaczy. Nie potrzebuje, by życie miało sens, by nadać wartość swoim czynowi. Akceptuje absurd i kontynuuje. Teraz pomyśl o tym, ile razy pchałeś swoją własną kamień, gdy upierałeś się przy marzeniu, mimo że nie było żadnych gwarancji. Kiedy zaczynałeś od nowa po porażce. Kiedy opiekowałeś się kimś, mimo że nie otrzymywałeś uznania. Kiedy kochałeś, mimo że nie wiedziałeś, czy jesteś kochany. Wszyscy mamy swoje kamienie, ale Camus zaprasza nas do zmiany spojrzenia. Wartość życia nie tkwi na szczycie góry, tkwi w samej drodze, tkwi w wyborze, by kontynuować. Sisyf naucza nas, że nawet w świecie bez sensu jest godność w wytrwałości, jest piękno w kontynuowaniu, jest wolność w akceptowaniu kamienia i pchaniu go ze świadomością. Jeśli nawet Sisyf może być szczęśliwy, to może i my również. Ale nie zawsze potrafimy patrzeć na to jak Sisyf. Nie zawsze kamień wydaje się znośny. I to właśnie tutaj Camus robi brutalną i konieczną cię przerwę. Bo pojawia się myśl niemal nieunikniona, gdy życie wydaje się pozbawione sensu. A co jeśli po prostu zrezygnuję? Camus stwierdza, to jest jedyne naprawdę poważne pytanie filozoficzne. Nie czy istnieje Bóg, ani co to jest najwyższe dobro, ale coś znacznie bardziej bezpośredniego. Dlaczego nie odebrać sobie życia? On stawia to pytanie wprost, bez ogródek, bez tabu, bez romantyzmu.
Dla Camusa samobójstwo pojawia się, gdy człowiek dochodzi do wniosku, że absurd jest nie do zniesienia, że życie bez sensu nie jest warte życia, że ból istnienia przewyższa zdolność do kontynuowania. Ale jego odpowiedź jest stanowcza i zaskakująca. Samobójstwo nie rozwiązuje absurdu. Ono go potwierdza. Odebranie sobie życia to przyznanie, że nie ma sposobu na życie z pustką. To poddanie się. To ucieczka od pytania, a nie jego stawienie czoła. Camus nie neguje cierpienia. On dostrzega głęboką angustę, która może zamieszkiwać człowieka, ale proponuje inną drogę. Taką, która wymaga jeszcze większej odwagi. Kontynuowanie życia. Życie, nawet wiedząc, że wszechświat nie odpowie. Życie, nie dlatego, że wszystko ma sens, ale pomimo tego, że nie ma. To nie jest tani optymizm. To forma oporu. To egzystencjalne wyzwanie. Akt cichego buntu. Bo idąc naprzód, odmawiając ucieczki, mówisz: absurd istnieje, ale ja także i wybieram zostać. Ten wybór, nagi, świadomy, trudny, to początek prawdziwej wolności. I to właśnie tutaj, dokładnie tutaj, Camus przedstawia nam jedyną możliwą odpowiedź na absurd – bunt. Bunt, według Camusa, nie jest po prostu emocjonalną reakcją ani wybuchem gniewu wobec życia. To nie jest gest oporu wynikający z nienawiści lub rozpaczy, ale twierdzenie. Akt wyboru wobec obojętnego, pozbawionego sensu świata, ale także pozbawionego zasad czy praw, które by nas zniewalały. Ten bunt to negacja apatii. Narasta z prostej, ale głębokiej konstatacji. Wszechświat jest obojętny, a człowiek nie ma zagwarantowanego miejsca w jego obrębie. Ale zamiast poddać się tej pustce, Camus proponuje coś, co na pierwszy rzut oka może wydawać się sprzeczne. Twierdzenie wolności w obrębie absurdu. Kiedy świat nie odpowiada na nasze pytania, a nasze działania zdają się nie mieć znaczenia, jedyną rzeczą, którą naprawdę mamy, jest nasza wolność. I co więcej, wolność tworzenia sensu własnego istnienia, nawet pośród chaosu. Camus wzywa nas do rodzaju cichego buntu, w którym prawdziwa wolność nie leży w nieustannej pogoni za odpowiedziami, ale w zdolności do kontynuowania, nawet gdy nie ma obietnic sensu. Ludzie, którzy stają w obliczu strat, porażek, frustracji, to są postacie, które symbolizują prawdziwy bunt kamusowski. Nie ci, którzy poddają się rozpaczy lub samobójstwu, ale ci, którzy wstają codziennie i wybierają, by kontynuować. Jak pracownik, który zmaga się z wyczerpaniem codziennej pracy, ale nadal znajduje wartość w prostym akcie pracy. Albo jak ktoś, kto po nieodwracalnej stracie znajduje siłę, by iść dalej, nawet bez nadziei na lepsze jutro. Bunt Camusa nie jest buntem desperackim. Przeciwnie, wyrasta z akceptacji braku sensu.
Nie szukamy magicznej odpowiedzi ani rozwiązania dla absurdu. Po prostu żyjemy z nim. Żyjemy pomimo niego i w ten sposób absurd traci część swojej mocy nad nami. Akceptując ludzką kondycję taką, jaka jest, możemy znaleźć nowy rodzaj sensu. Ten, który nie pochodzi z wszechświata, ale z naszej własnej zdolności do tworzenia. Camus przypomina, że życie bez sensu nie musi być życiem bez godności. W rzeczywistości twierdzi, że to właśnie brak sensu daje nam wolność życia w sposób autentyczny, bez potrzeby zewnętrznych usprawiedliwień. I tak możemy powiedzieć z pewnością, że nawet w obliczu absurdu człowiek nie jest skazany na rozpacz. Wyobraź sobie na chwilę więźnia, który spędza lata w celi, czekając na wyzwolenie, które zdaje się nigdy nie nadejść. Przyzwyczaja się do myśli, że jest uwięziony, że nie ma wyjścia. Ale pewnego dnia odkrywa, że drzwi celi zawsze były otwarte. Nigdy tak naprawdę nie był uwięziony, tylko wierzył, że jest. Ta metafora jest przedstawieniem wolności, którą Camus opisuje w swoim koncepcie absurdu. Życie w gruncie rzeczy nie ma przeznaczenia, nie ma określonego kierunku. Jest otwarte na naszą interpretację. Jedynym prawdziwym więzieniem jest wiara, że nie jesteśmy wolni. Prawdziwa wolność polega właśnie na świadomości tej otwartości, na zrozumieniu, że wszechświat nie ma stałego celu, a to my nadajemy znaczenia i dokonujemy wyborów. Jednak ta wolność, która na pierwszy rzut oka wydaje się wyzwalająca, może w rzeczywistości być przerażająca. Jeśli życie nie ma sensu, jeśli nie ma podręcznika do jego życia, odpowiedzialność spada na nas. Co zrobić z tą wolnością? Jak żyć bez wyraźnego przewodnika? To absolutna wolność, bez zamków, bez określonych granic. I to właśnie wywołuje lęk. Jak artysta stojący przed pustym płótnem, życie bez jasno określonego celu lub sensu może wydawać się dezorientujące. Każdy wybór, każdy gest musi być wymyślony. Bez pewności, że robimy właściwą rzecz. Niemniej to właśnie w tej wolności tkwi największy potencjał do twórczości. Życie bez sensu to największa przestrzeń do twórczości, jaka jest możliwa. Gdy nie ma napisanego scenariusza, to do nas należy napisanie własnej historii. Każde działanie, każda chwila nabierają innej wartości, ponieważ są wyborem, a nie narzuconym obowiązkiem. Nawet to, co wydaje się trywialne lub bez znaczenia, zyskuje wagę, ponieważ pochodzi z naszej własnej woli. Absurdalna wolność nie jest przekleństwem, ale kluczem do życia w sposób autentyczny. To jedyna szansa, byśmy byli prawdziwymi autorami naszego istnienia. Absurd nie musi być ciężarem. Może być w rzeczywistości zaproszeniem do czegoś znacznie głębszego, czegoś, o czym wielu z nas nigdy nie pomyślało. Prawdziwa wolność życia.
Jeśli sens życia nie leży w tym, co uda nam się zgromadzić, ani w wielkich odpowiedziach, które szukamy, to paradoksalnie znajduje się w prostym akcie życia, bez pośpiechu, by zrozumieć wszystko. To wydaje się sprzeczne, ale w chwili, gdy uwolnimy się od potrzeby wielkiego celu, zaczynamy dostrzegać piękno w drobnych rzeczach. Gorąca kawa rano, beztroska rozmowa z przyjacielem, spontaniczny uśmiech kogoś na ulicy, zachód słońca, który jak artysta maluje niebo unikalnymi, efemerycznymi kolorami. Te chwile nie wyjaśniają życia, ale może z racji swojej prostoty są wszystkim, czego potrzebujemy. Tańczenie z absurdem to przyjęcie nietrwałości i znalezienie sensu nie w tym, co będzie, ale w tym, co już jest. Nie trzeba, by wszystko miało wielki cel. Sama doświadczenie bez presji i oczekiwań to prawdziwe bogactwo. Piękno tkwi w życiu, w naturalnym przepływie życia, w prostym fakcie, że tu jesteśmy teraz. Absurd, więc nie jest czymś, czego należy się bać, ale drzwiami do pełniejszego istnienia. Dotarliśmy do końca tej podróży. Patrząc na absurd i jego konsekwencje, być może pytanie, które będzie najbardziej rezonować w tobie to: a teraz co zrobić z tym? Odpowiedź nie polega na znalezieniu wielkiego sensu w życiu, ale na zaakceptowaniu absurdu jako fundamentalnej części naszej egzystencji i na podstawie tego podjęciu decyzji, co zrobić z tym, co nam zostało. Absurd, jak widzieliśmy, nie jest wyrokiem rozpaczy, ale punktem wyjścia. Pomysł na Sisyfa, tego człowieka skazanego na toczenie kamienia bez końca, uczy nas kluczowej lekcji. On może być szczęśliwy, ponieważ wybiera zaakceptowanie swojej sytuacji. Nie ma złudzenia, że wysiłek ma wielki cel, ale on nadal działa, a to w akcie kontynuowania, bez obietnic sukcesu lub odkupienia, tkwi prawdziwa wolność. Życie, dla Camusa, nie domaga się sensu. Oferuje nam pustą kartkę, a tworzenie sensu jest naszą odpowiedzialnością. Samobójstwo zatem nie jest rozwiązaniem. To ucieczka od wolności i możliwości transformacji. Camus wzywa nas, byśmy stawili czoła absurdowi z odwagą i jasnością umysłu, wybierając życie nie dlatego, że wszystko ma sens, ale pomimo tego, że nie ma. Samobójstwo to akceptacja, że nie da się żyć bez definitywnych odpowiedzi. Zamiast tego bunt, akt kontynuowania, to to, co naprawdę ma znaczenie. To prawdziwe potwierdzenie naszej wolności. Teraz, z tą nową perspektywą, pytanie, które Camus nam pozostawia, jest proste, ale głębokie. Co zrobisz ze swoim absurdem? Co wybierzesz, wiedząc, że życie nie obiecuje sensu, ale oferuje coś jeszcze cenniejszego – wolność życia po swojemu. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, jeśli idea absurdu i wolności tworzenia własnego sensu rezonuje, być może nadszedł czas, by podzielić się tymi refleksjami. Jest wiele osób wokół nas, które również zadają sobie pytanie o sens życia.
Może pomożesz komuś zobaczyć, że nawet bez definitywnych odpowiedzi życie jest pełne możliwości. Jeśli podobała Ci się ta refleksja, zapisz się do naszego kanału, aby uzyskać więcej treści na temat filozofii, wolności i jak żyć lepiej w tym świecie bez podręcznika. I pamiętaj, absurd to drzwi. Co z nimi zrobisz?